four Habits, tajna jednostka działająca na terenie całej Polski.
Naszą bronią są zdrowe nawyki.
Nasza misja uratować Polki i Polaków przed całym chaosem, który zmierza. W Polsce ponad dwie trzecie dorosłych ma nadwagę, tylko dwadzieścia osiem procent spełnia podstawowe normy aktywności fizycznej. Większość podjada słodycze między posiłkami, śpi zbyt mało i nie bada się regularnie. four Habits powstało po to, by to zmienić, razem, krok po kroku.
Chodźcie zobaczyć, od czego się zaczęło.
Poznałyśmy się rok temu na Ideathonie, ale każda z nas miała inną wizję na ten projekt.
Ja i Ola przyszłyśmy z pomysłem na e-book, czyli interaktywny przewodnik po sześciu polskich miastach.
Magda i Julia chciały stworzyć podcast.
A chwilę później dołączyła Ania, czyli nasza tiktokereczka.
Połączyłyśmy siły i tak powstało four Habits, czyli właśnie nasz projekt.
Choć poznałyśmy się rok temu, to ta edycja Zwolnionych z Teorii przyniosła nam najwięcej.
Dotarłyśmy do dwustu osiemdziesięciu tysięcy beneficjentów.
Zdobyłyśmy dwadzieścia patronatów i partnerstw.
Zaistniałyśmy na około trzydziestu portalach. Udzieliłyśmy wywiadu dla GoWork oraz R M F Max oraz pojawiłyśmy się dwukrotnie w kwartalniku Świat na dłoni. Nawet nie wiecie, jakie to uczucie zobaczyć siebie w prawdziwej gazecie.
Co udało nam się osiągnąć? Znalazłyśmy się w gronie zwycięzców konkursu My Impact i dzięki temu mogłyśmy kupić potrzebny sprzęt. A to wszystko dlatego, że od stycznia zmieniłyśmy naszą strategię.
Każdy miesiąc nowy nawyk, krok po kroku. Styczeń – zdrowe odżywianie. Luty – aktywność fizyczna. W marcu poruszyłyśmy ważny temat, ponieważ zajęłyśmy się zdrowiem psychicznym. A w kwietniu postawiłyśmy na efektywną naukę.
Seria Zapytaj Specjalistę. Zaprosiłyśmy i nagrałyśmy wywiady już z pięcioma ekspertami.
Ruszyłyśmy też z podcastami online. Już niedługo premiera.
Instagram i Facebook to najważniejsze rzeczy w pigułce.
TikTok. Zabawne momenty zza kulis. Podczas pracy nad projektem miałyśmy okazję poszerzyć swoje umiejętności, między innymi z zastosowania A I. Na warsztatach podczas zjazdu stworzyłyśmy nawet własną forhabitsową piosenkę.
Miałyśmy okazję poznać różne niesamowite osoby i być w miejscach, o których nawet nie marzyłyśmy.
Jednym słowem, przez całą edycję spełniałyśmy swoje marzenia. Miałyśmy okazję odbyć profesjonalną sesję zdjęciową oraz być w studiu podcastowym, gdzie nagrałyśmy swój pierwszy podcast.
Ej, Ola, udało nam się!
Tak, ludzie w końcu zaczęli dbać o swoje nawyki!
<laughs> Mówię, nie taką piątkę!
Mamy dużo planów na przyszłość i będziemy działać dalej.